A mamy koniec kwietnia. No i kwitną już jabłonie. Przekwitły śliwy czerwonolistne, kwitną jeszcze grusze. Śliwki, wiśnie, czereśnie już też przestają kwitnąć. Ta jabłoneczka, już wam ją nieraz pokazywałem, pod którą jest masa odrostów i które szczepię. Miała w zeszłym roku owoce, jest to reneta. I w tym roku też ma. Nie wiem, co się stało, bo zawsze owocuje co drugi rok. A w tym roku zaowocowała powtórnie. Tu już mam obok też jabłoneczkę zaszczepioną, ma pierwsze kwiatki. A tu młode szczepy, o, które co dopiero były zaszczepione i się jeszcze przyjmują. Tu już odrost zaszczepiony wcześniej. Tam już trzy lata, mimo że to sześć metrów, ale też jabłoneczka wydała odrosty i zaszczepiłem. Tu taką mam jakąś odmianę wczesną. Na razie w formie takiego krzewu, ale już pierwsze jabłuszka były w zeszłym roku. Tu zaszczepiłem sobie na kolejnym odroście, tak z daleka, antonóweczkę. Tak, też już ma pierwsze kwiatki i może posmakujemy. O, mówiłem wam o jabłoniach, że kwitną, ale nie wszystkie są ozdobne z owoców albo smaczne z owoców. Są takie, które też mają piękne kwiaty. Na pewno widzicie wokół siebie dużo takich jabłoni. No są fajne. No wiaterek zaczyna wiać. Mówią na dzisiaj. Jest weekend przed majówką, że będzie padać. No chciałbym, żeby to się sprawdziło, bo susza jest straszna. Grusza jeszcze w pełni kwitnienia. Niedługo trzeba będzie pryskać na rdzę gruszy, bo za chwilę będzie atakowało.
Azalie już za moment będą pełne w kwiatach. Tu nie obrywałem nasion na tym egzemplarzu specjalnie. Może się coś wysieje, ale tam już były oberwane. Pąków jest cała masa, o ile nie przyjdzie mróz. Jeszcze na kwitnienie to będzie kwiatów ogrom. Też będę się chwalił. Tu tak zwana siedmiolatka. Tak. Gdzieś między kwiatami trochę rabarbaru. No cóż, jak się pieli te kwiatki, to się człowiek poci. No i kompociku się trzeba napić. Rododendrony ładnie przezimowały dosyć. Nawet te odmiany wrażliwe. Kto okrywał w tym roku, ma trochę problem, bo listki się poprzypalały, bo ciepła była zima. Rododendrony się rozhartowały i teraz liście są lekko przypalone. No ale co zrobić? Nigdy nie ma tak, jakby se człowiek zaplanował sto procent. Byliny już spore, lilie to wręcz duże. I zaraz będzie się działo. Okres kwitnienia mahonii. Piękne drzewko. Ozdobne z liści, ozdobne z kwiatów i ozdobne z owoców. Tu azalia japońska. Jeden z piękniejszych egzemplarzy. Też będzie masę kwiatów. No niesamowicie duży egzemplarz. Tam bratki już zaczynają kwitnąć. Tam daleko już azalia pod świerkiem pokazuje kolory fiolety. Także myślę, że jak się wszyscy zjadą na weekend majowy, to będzie widać, że tu nie siedzę, nie próżnuję.
Tylko coś z tego jest. Głóg też pełen w pąkach. Też go sam szczepiłem. Taką ma ciekawą konstrukcję. Tu był to krzak. Taki luźny, pochyły. Muszę trzymać podporę, bo by się wywrócił. No hortensje ogrodowe. Niestety pomarzły. Ale maki nie. Za chwilę będzie kwitł. A tu jedna z hortensji ogrodowych. No masakra po prostu. Orliki, koniki. Pięknie teraz wypuszczają. Król iglaków moim zdaniem. Piękne drzewka. Mam ich dlatego sporo, bo tu w środowisku leśnym nie chorują mi na przędziorka. Nigdy ich nie pryskam i są piękne. Zresztą no sami popatrzcie. Ale wiaterek się wzmaga. Jak tak będzie wiało, to po deszczu. Zresztą według moich obliczeń to będzie padać, ale nie wcześniej niż piątego maja. Tutaj modra konika, piwonie już duże, pełno pąków. Pięciornik jeszcze szary, późno wypuszczę. Tu kolejna z mahoni. Śliczna, będę ją w tym roku przycinał, bo świerk miał do dołu gałęzie. Podciąłem go, ale mahoń już od niego uciekała i muszę to teraz skorygować. Tak. Porzeczki. Agrest trochę przymarzły, ale gdzieniegdzie odrobinę zostało. Tu już widać owocki.
Będzie trochę. Koło agrestu róża, bo też kuje. Widocznie się pomyliłem przy sadzeniu. No porzeczki już tak wyglądają. Już widać pierwsze owocki. Tak, przejdziemy może do borówek. Porzeczka czarna bardziej przymarzła. Są pędy, które w ogóle nie dostają liści. Tak mocno zmarzło. No tak wyglądają borówki. O, proszę. Nie ma prawie gałązki, co by nie miała pąków. Byle nie było mrozu. Tu już wam pokażę taki krzew, który kwitnie. O, bo to też fajne kwiaty, takie dzwonkowe, jak u konwalii. No jest tych kwiatków bardzo dużo. Borówek też mam sporo. I straszaków na nie też mam sporo. Pokażę wam latem, jak straszę. Kosy głównie, bo one łobuzują. O, no, każda borówka pokryta dużą ilością kwiatów. Nie wiem jak gdzie indziej, ale u mnie jest tak dużo. Malin jeszcze nie pieliłem, bo tak późno w tym roku wypuszczają. Ale myślę, że w końcu też wyjdą i będzie można je, je wypielić. Tu mam mój warzywniczek. Tak, część jeszcze nie obsadzona. Trzymam dla ogórków, dla dyni, dla cukinii. Tutaj mam cebulki, czosnki, rododendron, którego posadziłem w zeszłym roku wiosną. No ledwo przeżył. W takim był opłakanym stanie. Tam drugi z tego samego sortu i tam jeszcze jeden. Ale będziemy je obserwować. Wczoraj musiałem podlać warzywniak.
Po suszy. Po suszy. Nie tylko w lasach, ale na warzywniakach też. Tu już sałatka taka duża. Kapustka wczesna. Pory, selery, a w tle kwiaty. Tutaj mam brokuł, kalarepa. Tak, tu buraczki czerwone. Już coś widać. Już coś widać. Schodzą. Może dzięki temu, że podlałem. Za chwilę trzeba będzie wypielić. A tu ostatni mój nabytek. Kalafiorki. A tu też z zeszłego roku. No miałem taką partię dwudziestu rododendronów do uratowania. I staram się jak mogę. Tutaj hibiskus krzaczasty. No już wypuszczę. Już wypuszczę. Białoboki. Za chwilę będą białe. Magnolii za dużo wam nie pokażę, bo tak poprzymarzały, że nie ma co pokazywać. Tak, słuchajcie, świerki jak zaczynają tak już ładnie wypuszczać, to najlepszy czas na cięcie. Do ostatnich ich można przycinać, można podcinać, można skracać, można rzeźbić. Nagram ze dwa, trzy filmiki. Tu Suzan, Magnolia, no ale jak widać, są kolory. Ale co to za kolory? Tu kolejny ze świerczków, ale ten już pokazuje, co potrafi. Taki rodzaj koniki, żółte, piękny, piękny. Byliny, jak widać, biorą się do życia. Mimo suszy jeszcze nie podlewałem, ale chyba się zlituje.
Ale przed podlaniem jeszcze może z haczką przejdę. Póki nie ma deszczy, to będę miał później czyściutko. Tu też klon palmowy. Odratowany. Zobaczcie, z takiego kikuta mi tam odbił. Jeszcze jest gumka od etykietki. Odbił z korzenia. Ma piękne, czerwone pędy i chcę go uratować. Już myślałem, że nic z tego nie będzie. I posadziłem też z odzysku taką jabłoneczkę. Nie wiedziałem, jaka ona będzie. Był teren pod budowę likwidowany. Rosły tam różne rzeczy. No i spojrzałem na ten guz, na to miejsce szczepienia i mówię, przecież to coś szczepionego. Piękna jabłonka. No i w tym roku pierwszy raz mi zakwitła. Duża była, przekopywałem już z liśćmi. Była obawa, że w ogóle nie chwyci, ale jest i to jest piękne. I podejrzewam, że owoc będzie równie ładny co te liście. Byliny irysy w tym roku ładne, gęste. Może zakwitną, bo w zeszłym roku z irysami było kiepsko, namarzły, były rzadkie, były słabe. Tu kolejna z grządek. Królestwo bylin. Iglaki teraz już się chowają. Tak zaczynają dominować byliny. A są różne, nie będę ich wymieniał, bo są bardzo różne. Wiśnie też lekko namarzły, ale jeszcze trochę zostało. Tam troszkę dalej magnolia. Duża już bardzo, liczyłem, że będzie piękna w tym roku. Szczątki kwiatów. Szczątki kwiatów.
Kto nie chce mieć robaczywych owocków na śliwkach, na czereśniach, może po kwitnieniu pryskać mospilanem. W takiej fazie, jak już owocki zaczną wychodzić z tych kwiatów, pojawią się takie małe kulki. A tu już wam pokażę moje ziemniaczki. Już wschodzą. Będą wczesne. Będziemy podbierać. Trawy jeszcze nie kosiłem. Dopiero jutro chyba pierwszy raz. No bo było tak sucho, tak zimno, że nie było co kosić. Tam gdzie posiałem, też parę sztuk wzeszło, reszta nic. Ale teraz myślę, że jak się ociepliło, to wszystko się nadrobi. Tu już jeden z rododendronów pięknie zaczyna pokazywać swoje kolory. Co tu będzie? Pokażę. Co tam będzie? Też pokażę. Setki mam tych kwiatków. Już jak widać po przeciwnej stronie stawu też zaczynają kwitnąć. Pąków jest. Jak tylko nie przemarzną, to będziemy wszyscy je oglądać, nie tylko ja. No, za chwilę myślę, że to wszystko wróci do normy, ta trawa, bo jest szarobura. Jak widać, nie pryskam przeciwko chwastom. Mam troszkę mniszka, ale nie szkodzi. Nie szkodzi, mi to nie przeszkadza. To nie ogród taki mały, przydomowy, żeby się wszystkim przejmować. Tu ważne są krajobrazy, pejzaże. O, bliziutko wody. Środowisko prawie że naturalne, bo ich środowiskiem w Chinach, w Japonii, w Azji są góry, zbocza.
Gdzieś właśnie takie tereny, w których często są opady atmosferyczne. I wtedy one pięknie rosną i kwitną. Korzonki mają delikatne, tylko na tej warstwie próchnicy, która gdzieś tam ze skał, z kamieni spłynie w jakąś dziurę. One tam już potrafią się ukorzenić, przytrzymać tymi drobnymi korzonkami, a piją głównie liśćmi. Także tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Powoli będę kończył. Jeszcze dojdę do winogron i na tym zakończymy, bo kawał drogi żeśmy zrobili i trzeba będzie odcinek oglądać całą godzinę. O, ta wisienka zmarzła tylko w trzydziestu procentach, bo zakwitła później. Ale inne, które kwitły wcześniej, no zmarzły prawie całe. Tu mam taką jabłoń, którą u siebie znalazłem na kompoście. Syn przywiózł z jakiegoś ogrodu. Prawie sucha. Gdzieś była źle posadzona. A teraz? Jeszcze nie widziałem na jabłoni tak ciemnych kwiatów. Piękne. Ale zaszczepiłem już na niej dwie jeszcze inne odmiany. Tak, tutaj mamy zauchlizowane. Już rośnie. A tu mamy też zauchlizowane i już też zaczyna rosnąć. I może tak zrobimy, żeby były dwa albo trzy kolory tych kwiatów na tym drzewku poprzez przycinanie. Niech będzie ładnie. Brzozy, las już robi się zielony, także będzie fajnie. Będzie fajnie. O, tu winogronka już widać pierwsze kwiatki, także zanosi się, że będzie owoc. No i tak to wygląda na dziś.
Robi się zielono. I o to chodzi. Dosyć, dosyć już tej szarości, zachwycania się tym białym, zimnym śniegiem, którego było zresztą mało. Do zobaczenia i do usłyszenia. Miłej, miłej majówki.